Właśnie jaka była idea dzisiejszego zwiedzania?
Zwiedzanie nowo otwartego budynku oddziału rehabilitacji Szpitala Wojewódzkiego imieniem Świętego Łukasza, jak również hospicjum. Oprowadzała nas pani dyrektor, pani Anna Czech, nas, czyli jako grupy więźniów politycznych z lat pięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesiąt. Jesteśmy pod ogromnym, ogromnym wrażeniem tego, co zobaczyliśmy, czyli ogromu prac, ogromu wysiłku całego zespołu tutaj, no jak również pomyślunku, jak to zrobić. Teraz wychodzimy z hospicjum, no fakt, że jeszcze nie oddane, ale już tuż, tuż na ukończeniu. Naprawdę dwudziesty pierwszy wiek. dwudziesty pierwszy wiek. Dziękuję uprzejmie.
Jesteście zadowoleni z...
Tak, jesteśmy ogromnie zadowoleni, bo no widać tutaj bardzo duże zaangażowanie pani dyrektor, jak również innych osób. Zresztą wszystkie te projekty, jak i do budownictwa, jak i finansowe, jak i zabieganie o sponsorów. Ogrom pracy, naprawdę ogrom pracy i jesteśmy po prostu zbudowani tym, cośmy zobaczyli.
Dziękuję.
Dziękuję.